W budynku, w którym występuje wspólne zasilanie wody dla instalacji wody bytowej oraz instalacji hydrantowej, na wypadek pożaru należy zabezpieczyć wystarczające ciśnienie wody w instalacji hydrantowej. Tak nakazuje rozsądek, bo przecież wszystkie współczesne instalacje wody użytkowej najczęściej wykonane są z tworzywa sztucznego, które w trakcie pożaru może ulec stopieniu. O tym wymogu mówi również rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych i administracji z dnia siódmego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie ochrony przeciwpożarowej budynków, innych obiektów budowlanych i terenów. Dopuszcza ono możliwość przyłączenia przyborów sanitarnych do przewodów zasilających przeciwpożarową instalację wodociągową pod warunkiem, że w przypadku ich uszkodzenia nie spowoduje to niekontrolowanego wypływu wody z instalacji. Możliwość poboru wody do celów przeciwpożarowych o wymaganych parametrach ciśnienia i wydajności powinna być zapewniona niezależnie od stanu pracy innych systemów bądź urządzeń. Prezentowane w filmie rozwiązania opisane zostały w nocie aplikacyjnej, którą można pobrać ze stref projektanta Danfoss. Link do strefy widoczny jest na ekranie. W roli zaworów pierwszeństwa, których zadaniem jest odcięcie instalacji wody bytowej w budynku na wypadek pożaru, od lat z powodzeniem stosowane są zawory elektromagnetyczne Danfoss typu E V dwieście dwadzieścia B. Typowo zawór elektromagnetyczny zamontowany jest na instalacji wody bytowej, a presostat na instalacji hydrantowej. W chwili, gdy presostat wykryje, że ciśnienie wody w instalacji hydrantowej spadło i jest zbyt niskie, przełączy styki, powodując zamknięcie zaworu oraz odcięcie instalacji wody bytowej. Zapewni tym samym pełne ciśnienie w instalacji hydrantowej. Jednym z często pojawiających się pytań przy doborze zaworu jest kwestia, czy powinien być normalnie zamknięty, czy normalnie otwarty. Słowo normalnie w odniesieniu do zaworów oznacza stan, w którym zawór pozostaje bez napięcia. Niekoniecznie oznacza to stan, w którym zawór będzie pozostawał przez większość czasu. Możemy mieć zatem zawór N C, czyli normalnie zamknięty, skrót z angielskiego normally closed, inaczej beznapięciowo zamknięty. Jest to zawór, który kiedy nie ma napięcia jest zamknięty, po podaniu zasilania otworzy się na tak długo, jak długo cewka pozostaje pod napięciem. Lub zawór N O, czyli normalnie otwarty, z angielskiego normally open, który działa dokładnie odwrotnie. Kiedy nie ma napięcia na cewce, zawór jest otwarty, podanie napięcia skutkuje zamknięciem zaworu. Przy okazji warto dodać, że w ofercie Danfoss znajdują się cewki nie tylko na napięcie sieciowe dwieście trzydzieści woltów, ale także cewki na napięcie bezpieczne dwadzieścia cztery wolty oraz dwanaście woltów prądu stałego. W roli zaworów pierwszeństwa najczęściej stosowane są zawory elektromagnetyczne E V dwieście dwadzieścia B typu N C, normalnie zamknięte.
Jakie są podstawowe cechy takiego rozwiązania? Mamy tu szereg korzyści, chociażby to, że w czasie pożaru zawór nie wymaga zasilania elektrycznego. Jeśli zawór zasilany jest napięciem dwieście trzydzieści woltów pobieranym zza wyłącznika głównego, to zamknięcie zaworu pierwszeństwa nastąpi w przypadku, kiedy otwarty będzie hydrant i presostat wykryje zbyt niskie ciśnienie, ale również w sytuacji, gdy strażacy lub ktoś inny wyłączy zasilanie elektryczne w budynku w momencie wykrycia pożaru. W omawianym przypadku nie ma potrzeby stosowania przewodów elektrycznych ognioodpornych ani prowadzenia instalacji elektrycznej zgodnie ze specjalnymi wymaganiami dla instalacji funkcjonujących w czasie pożaru. Zawór w trakcie normalnej eksploatacji wymaga jednak, aby cewka cały czas była pod napięciem. Pamiętajmy jednak, że mówimy o poborze mocy rzędu jedenastu watów, to jest wielokrotnie mniej niż w do niedawna stosowanych typowych żarówkach żarowych. Po drugie, w razie awarii zasilania elektrycznego zawór samoczynnie się zamknie, odcinając użytkownikom obiektu dostęp do wody bytowej. Widzimy tutaj rekomendowane zawory z typu szeregu E V dwieście dwadzieścia B w wersji normalnie zamkniętej, od D N piętnaście do D N pięćdziesiąt w wersji gwintowanej oraz D N sześćdziesiąt pięć, D N osiemdziesiąt i D N sto w wersji kołnierzowej. Wszystkie te zawory posiadają uszczelnienie z E P D M i mogą być stosowane do wody pitnej, co potwierdzone zostało adekwatnym atestem Państwowego Zakładu Higieny. W niektórych sytuacjach w roli zaworów pierwszeństwa stosowane są zawory elektromagnetyczne E V dwieście dwadzieścia B normalnie otwarte N O. Jakie są cechy takiego rozwiązania? Zaletą jest to, że zawór nie musi być w trakcie normalnej eksploatacji budynku cały czas pod napięciem. W razie awarii zasilania nie nastąpi także odcięcie wody bytowej w budynku. Musimy mieć jednak przez cały czas trwania pożaru sprawne i aktywne źródło zasilania elektrycznego. Sytuacja może być prostsza, kiedy mamy na przykład zestaw hydroforowy przeciwpożarowy, któremu i tak musimy zapewnić zasilanie elektryczne na czas trwania pożaru. Należy także stosować przewody ognioodporne i prowadzić instalację elektryczną zgodnie ze specjalnymi wymaganiami dla instalacji elektrycznych funkcjonujących w czasie pożaru. W całej pętli zasilania i sterowania zaworem, to jest od źródła zasilania, poprzez presostat do zaworu elektromagnetycznego. Ewentualnie przy zastosowaniu systemu sygnalizacji pożarowej S A P może to zrobić sygnał z centralki takiego systemu. Widzimy tutaj rekomendowane zawory z typu szeregu E V dwieście dwadzieścia B w wersji normalnie otwartej, od D N piętnaście do D N pięćdziesiąt w wersji gwintowanej oraz D N sześćdziesiąt pięć, D N osiemdziesiąt i D N sto w wersji kołnierzowej. Tak jak w przypadku zaworów N C, zawory N O również posiadają atest P Z H do stosowania do wody pitnej. Spójrzmy zatem, jak działa zawór elektromagnetyczny z presostatem w funkcji zaworu pierwszeństwa.
Na naszym panelu zamontowany mamy zawór elektromagnetyczny E V dwieście dwadzieścia B D N piętnaście, normalnie zamknięty N C, wyposażony na wypadek awarii zasilania w układ ręcznego otwierania. Zamontowany jest także zawór E V dwieście dwadzieścia B D N piętnaście w wersji normalnie otwartej. Rolę czujnika ciśnienia pełni presostat R T dwieście z funkcją minimum reset. Do celów demonstracyjnych wykorzystujemy sprężone powietrze o ciśnieniu nominalnym dwóch bar. Spadek ciśnienia do wartości jednego bara ma spowodować zamknięcie instalacji wody bytowej. W przypadku pracy w instalacji wodnej sugerujemy zastosowanie filtru siatkowego, który zapobiega przedostawaniu się ewentualnych zanieczyszczeń do elektrozaworu, mogących prowadzić do jego zablokowania. Z uwagi na możliwość osadzania się zanieczyszczeń pochodzących z medium, sugerujemy także montaż zaworu w pozycji poziomej z cewką skierowaną pionowo do góry. Montaż taki ułatwia grawitacyjne odprowadzanie drobnych zanieczyszczeń. W przypadku większych zaworów kołnierzowych od D N sześćdziesiąt pięć do D N sto montaż w pozycji poziomej jest absolutnym wymogiem. Dodatkowo, aby ustabilizować strugę wody i zapewnić optymalne warunki pracy zaworu, sugerujemy, aby zarówno przed zaworem, jak i za znajdowały się proste odcinki rur o długości wynoszącej pięciokrotności średnicy nominalnej zaworu. Po wykonanym montażu na presostacie należy ustawić wartość nastawy, to jest minimalną akceptowalną wartość ciśnienia, poniżej której presostat przełączy styki, powodując zamknięcie zaworu. Najczęściej wartość tą przyjmuje się na poziomie minimalnego ciśnienia zagwarantowanego przez instalację wodociągową, a w przypadku budynków wysokich należy do tej wartości dodać jeszcze ciśnienie słupa hydrostatycznego wody w instalacji hydrantowej. Na marginesie warto zauważyć, że znajomość wartości ciśnienia w instalacji i dokonanie odpowiednich nastaw jest niezbędne niezależnie od tego, czy ustawiamy presostat pracujący z zaworem elektromagnetycznym, czy też zastosujemy innego rodzaju zawór pierwszeństwa. W przypadku presostatów K P I trzydzieści pięć, B C P trzy oraz R T dwieście z automatycznym resetem należy dodatkowo ustawić wartość histerezy, zwanej też mechaniczną różnicą załączeń. Jest to różnica pomiędzy wartością ciśnienia, przy której nastąpi przełączanie styków podczas spadku ciśnienia, a wyższą wartością ciśnienia, przy której styki wrócą do pierwotnej pozycji podczas ponownego wzrostu ciśnienia w instalacji. Możliwość ustawienia tego parametru jest istotna zwłaszcza w przypadku, gdy presostat pracuje w układzie regulacji, na przykład załączając i wyłączając pompę lub sprężarkę. W omawianym zastosowaniu nie ma on tak dużego znaczenia. W większości przypadków wskazane będzie tu ustawienie możliwie minimalnej wartości histerezy.
Spójrzmy zatem, co się stanie, gdy w instalacji otworzymy hydrant. Kiedy ciśnienie spada poniżej ustawionej wartości nastawy, presostat przełącza styki, zdejmując napięcie z cewki zaworu N C. Następuje zamknięcie elektrozaworu, a tym samym odcięcie wody bytowej w budynku. Koniec akcji gaśniczej wiąże się z zakręceniem hydrantu, a tym samym ponownym wzrostem ciśnienia w instalacji hydrantowej. Ponieważ używamy presostatu z funkcją minimum reset, aby ponownie otworzyć elektrozawór, konieczne jest naciśnięcie przycisku znajdującego się na jego obudowie. Naciśnięcie przycisku powoduje przełączenie styku i podanie napięcia na cewkę zaworu, jego otwarcie, a tym samym napełnienie instalacji wody bytowej. Warto wspomnieć, że na zaworze normalnie zamkniętym możemy zamontować układ ręcznego otwierania. W przypadku braku energii elektrycznej w łatwy sposób możemy ręcznie otworzyć elektrozawór, zmieniając położenie dźwigni w pozycję Open. Należy pamiętać, aby po powrocie zasilania układ ręcznego otwierania z powrotem przestawić w pozycję Closed, w tryb pracy automatycznej, w której sterowanie odbywa się za pomocą presostatu. W przypadku rozwiązania z zaworem normalnie otwartym działanie będzie analogiczne, tyle że zawór na co dzień pozostaje otwarty bez podawania napięcia. W razie pożaru, po wykryciu spadku ciśnienia przez presostat, przełącza on styki, tym samym podając napięcie na cewkę elektrozaworu. No właśnie, mówimy, że presostat w momencie wykrycia spadku ciśnienia może albo podawać, albo zdejmować napięcie z cewki elektrozaworu. Od czego to jednak zależy? Zależy to od sposobu podłączenia presostatu do obwodu elektrycznego zasilającego cewkę elektrozaworu. Stosowane presostaty posiadają pojedynczy styk przełączny z wyprowadzonymi trzema zaciskami. Wykorzystujemy wybrane dwa, a tym samym wybór zacisków wpływa na to, czy przy spadku ciśnienia wybrane styki zostaną zwarte, czy też rozwarte. Przykładowo w popularnym presostacie K P I trzydzieści pięć poprzez podłączenie obwodu zasilania cewki zaworu do pary styków jeden i cztery otrzymamy obwód, który będzie rozwierany przy spadku ciśnienia poniżej nastawy. To jest odpowiedni do zaworów N C. Wykorzystując z kolei styki jeden i dwa otrzymamy funkcję odwróconą, to jest zwarcie styków przy spadku ciśnienia, czyli konfigurację odpowiednią dla zaworów N O. Kiedy mamy już wybrany typ zaworu i wiemy, jak podłączyć go elektrycznie do presostatu, powstaje jeszcze pytanie, jaki najlepiej zastosować presostat. Do wyboru mamy kilka typoszeregów K P I, B C P lub R T. Jeżeli kierujemy się wyłącznie prostotą i ceną, to wybór może paść na model K P I trzydzieści pięć, jeden z najbardziej popularnych presostatów na rynku.
Jeżeli chcemy produkt z najwyższej półki, sprawdzony od wielu lat w różnych wymagających aplikacjach, to właściwym wyborem będzie presostat R T dwieście. Złotym środkiem mogą być presostaty B C P z zabudową w wykonaniu I P sześćdziesiąt pięć, które podobnie jak R T mogą być stosowane na bardzo wymagających układach bezpieczeństwa. Jednocześnie cenowo są one bardziej przystępne od R T. Zarówno presostaty B C P, jak i R T mogą wystąpić w wersji z ręcznym resetem. Oznacza to, że po spadku ciśnienia w instalacji hydrantowej poniżej ustawionego progu i zamknięciu zaworu przez presostat, presostat sam z siebie nie otworzy z powrotem zaworu pierwszeństwa, gdyby nastąpił chwilowy wzrost ciśnienia, na przykład pod wpływem zamknięcia zaworu hydrantowego lub zwiększenia obrotów na pompie poprzez falownik. Powtórne przełączenie styków powodujące otwarcie zaworu pierwszeństwa wymaga ręcznego odblokowania presostatu przez człowieka poprzez naciśnięcie przycisku znajdującego się na obudowie urządzenia. Rozwiązanie to jest szczególnie korzystne w obiektach posiadających obsługę techniczną. W przeciwnym razie, w przypadku chwilowego większego spadku ciśnienia, użytkownicy zostaną odcięci od wody do czasu, kiedy zarządca obiektu naciśnie przycisk na obudowie presostatu. Niekiedy zamiast presostatu stosowany jest łopatkowy czujnik przepływu typu F Q S. Czujnik taki może być wkręcony w króciec rurociągu o średnicy od jednego do sześciu cali z przepływem wody o prędkości maksymalnie do dwóch metrów na sekundę. Reaguje on na obecność lub brak przepływu w instalacji, dzięki czemu jeżeli ciśnienie w instalacji wodociągowej z jakiegoś powodu znacząco spadnie, nie spowoduje to zamknięcia zaworu pierwszeństwa i odcięcia wody dla użytkowników budynku. Z drugiej jednak strony, w przypadku, kiedy będziemy mieli zbyt mały przepływ na hydrancie z powodu na przykład właśnie niskiego ciśnienia w instalacji, czujnik przepływu może nie zareagować. Ponadto zazwyczaj chcemy zamykać zawór pierwszeństwa, kiedy ciśnienie w instalacji hydrantowej będzie za niskie. Czujnik przepływu reaguje na rozbiór wody w instalacji hydrantowej, a nie bezpośrednio na wartość ciśnienia w tej instalacji. Z tego właśnie powodu rozwiązanie to jest rzadziej stosowane od presostatu, chociaż w obiektach posiadających zestaw hydroforowy zapewniający na czas pożaru wymagane ciśnienie na jego wyjściu jest popularne i sugerowane. Spotykamy je również w przypadku budynków wyposażonych w system sygnalizacji pożaru S A P. Podsumowując, zawory elektromagnetyczne E V dwieście dwadzieścia B wraz z presostatem od lat z powodzeniem stosowane są w roli zaworów pierwszeństwa. Najczęściej stosowane są zawory w wersji normalnie zamkniętej, które zamykają się po zdjęciu zasilania elektrycznego z cewki elektrozaworu, Albo poprzez presostat na nitce hydrantowej, albo poprzez wyłączenie zasilania wyłącznikiem głównym. Warto także pamiętać o zaleceniach instalacyjnych, takich jak umieszczenie filtra siatkowego przed zaworem, o właściwej pozycji montażu zaworu, a także o prostych odcinkach rur przed i za zaworem mającym na celu ustabilizowanie strugi. Zapraszamy na stronę internetową, gdzie oprócz kart katalogowych znajdują się gotowe rozwiązania aplikacyjne, poradniki, atesty oraz certyfikaty. Przy okazji warto wspomnieć, że zawory elektromagnetyczne dostępne są w programach do projektowania instalacji Wodkan, firmy Sancom oraz Instalsoft.